Siemandero, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Dziki Gon, a w dzisiejszym filmie pogadamy sobie o łucznictwie. Jak chyba w pierwszym filmie zapowiadałem, mogę lizać takie tematy, ponieważ co nieco na te tematy wiem. I tam chyba nawet padło pytanie, czy mam swój łuk jakiś. I tak, mam swój łuk, to jest akurat w torbie, ale omówię go dla Was, pokażę Wam, co mam, jak mam, z czego sobie strzelam. Nie pokażę Wam jednak moich strzał, ponieważ nie mam ich tu teraz w tym momencie przy sobie, a będę szczery, nie chce mi się iść po prostu po nie. No więc tak, mój łuczek, mój misiek, jak ja go nazywam. O co ogólnie mam w tej torbie? Karwasz, czyli osłona przedramienia, jakby ktoś nie wiedział. Jakiś maksimal najtańszy, nie wiem po ile on chodzi. Chyba 3 dyszki, o ile dobrze pamiętam. Ja go dostałem od znajomego za darmo, więc dzięki Daro. <laughs> Co tam jeszcze w środku? Zapasowe lotki. No myślę, że każdy łucznik powinien mieć. Guma do wyjmowania strzału z kostki, jeżeli się za mocno wbiją. Miarka łucznicza w calach, przydatna rzecz. Spust łuczniczy. Gdyby ktoś nie wiedział, dlaczego używam spustu, a nie strzał z palców, to dlatego, że używam łuku bloczkowego. To jest spust True Fire. Konkretnego modelu Wam niestety nie podam, bo nie pamiętam. Jest on jednak regulowany na długości, tej długości. Ja mam akurat na full, bo tak mi jest najwygodniej. Odkręca się tą tu śrubeczkę, nie wiem, będzie to widać. No tu jest śrubka w każdym razie, odkręca się to i ten pręcik wkręca się w środek tak jakby. No tam wchodzi głębiej i na tej zasadzie regulujemy jego długość. Super sprawa. Taki stały, fajny, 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 fajny spuścik. Tu mamy jeszcze regulację siły naciągu. Nie wiem, czy tu widać. To tu jest śrubka. Im bardziej jest wkręcona do środka, tym mocniej trzeba nacisnąć spust, żeby zwolnił cięciwę po prostu. Osobiście wolę takie spusty na stałym łączu niż na tasiemce. Na tasiemce są moim zdaniem niewygodne, ale co kto woli. Dobra. Tak jak mówię, ja strzelam z bloczka, nie jest to łuk tradycyjny. I co? Trzeba go pokazać. No po co? Na co tu czekać?
Jest to takie bydle, taki mój misiek. Konkretnie jest to Bear, niedźwiedź, Legit. O naciągu regulowanym, gdzieś to powinienem znaleźć. O ile dobrze pamiętam, to jest to naciąg regulowany w granicach 20 funtów do 70 funtów. Także gigantyczny rozstaw naciągu. No, jest to łuk, no, jeden z najtańszych od Beara, tak szczerze mówiąc. I teoretycznie jest to łuk myśliwski. A w praktyce jest to łuk dla początkujących, taki mocno łuk dla początkujących, ponieważ można, z tego co wiem przynajmniej, dostosować go praktycznie pod każdego, od dziecka poprzez nastolatka, aż do dwumetrowego dorosłego faceta. Jesteśmy w stanie w nim regulować po prostu wszystko w bardzo dużych zakresach. No, tak jak mówię, jest w stanie z niego strzelać dziecko, jest w stanie z niego strzelać bardzo celnie. Dorosły mężczyzna, no, ja nie mam z nim problemu żadnego, jest super sprawą, moim zdaniem. Kosztował mnie on jakieś 1000, chyba 500 złotych. I mówię, to jest jeden z najtańszych łuków od firmy Bear. Tańszy jest chyba tylko Bear Salute, o ile się nie mylę. Ale też pewności nie mam. Przy czym ja go kupiłem gołego. Totalnie gołego, bez niczego. Bez stabilizatora, bez podstawki, bez celownika, z innym odciągiem kabli, bo tu mam, jak widzicie, customizowany. Tu mam generalnie wszystko skustomizowane. No i z innym peepside'em, bo peepside oryginalny, który jest w tym łuku, jeżeli kupujecie go w zestawie, to jest ten na smyczy takiej gumce. Ja tu mam peepside, już Wam pokażę jaki, bo akurat mam kilka peepside'ów w zapasie. Takie coś. Meta RPG Hunter 1 do 4 cala, czy 1,4 cala, 1 czwarta cala. Ponieważ u mnie on się najlepiej sprawdza, no są różne rozmiary. Jak widać, tu mam czarny akurat w pudełku. Tu mam zamontowany niebieski. Celownik to jest True Glow.
TruGlo Carbon, o ile dobrze pamiętam. Ale ręki sobie też za to nie dam obciąć. Chyba tak. Podciągacz kabli, w sensie to tutaj. To jest Chinol. Za, kurde, nie wiem, dwie dychy chyba kupiony. Gdzieś tam, no jakiś Chinol po prostu, gdzieś w internetach. Pręt odciągacza to już jest w ogóle mega custom, bo tego nie kupiłem. Tylko po prostu w mojej poprzedniej pracy poprosiłem kolegę, żeby mi wytoczył z pręta aluminiowego tą średnicę, bo tam był trochę grubszy ten, który miałem. I go sobie na prasie sam wygiąłem, także jest to super mega custom, tego nie kupicie po prostu, to trzeba sobie zrobić, chyba że gdzieś wynajdziecie jakiś taki pręt. Zaoksydowany, oksydowałem go własnoręcznie. Średnio to wyszło, cały porysowany jest, ale to dla użytkowania. Dobra, idąc dalej. Tu mamy przyspieszacze cięciwy. One są oryginalnie w tym łuku. Sztuk 4. Sama cięciwa i kable, bo one też były wymieniane. To jest wersja Pro, zamawiana w Centrum Łuczniczym w Jaworzu. O ile dobrze pamiętam. Ze 150 zł chyba za cięciwe i kable dałem z wymianą, bo wtedy jeszcze był na serwisie. Jeszcze wtedy był na gwarancji. Chyba uszkodziłem wtedy cięciwe czy coś. Nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc. Dobra, idąc dalej. <clears throat> Opaska, czy smycz, jak to woli. To jest Hunter. Dokładnego modelu nie pamiętam. Pamiętam, że firmy Hunter. Super sprawa, fajna, sztywna. Także jak łuk się trzyma, to się trzyma po prostu i nie ma opcji, żeby gdzieś tam zjeżdżała, ślizgała się, jak nieraz jest w tanich chińskich smyczkach, albo żeby się tu popuściła na mocowaniu. Też nie ma takiej opcji, są tu śrubeczki, po prostu na śrubach się to trzyma. No i dobra, lecimy dalej. Podstawka, gówno widać. Podstawka, jest to podstawka opadająca, NAP Apache. O, jak widzicie, jak się łuk naciąga, to ona sobie się podnosi, jak łuk się popuszcza, to ona opada. Jest to podpięte na lince tu do kabla, który jest ciągnięty w dół, gdy naciągamy łuk. Nie będę go teraz tutaj naciągał w domu, bo no lepiej nie po prostu. Wracając jeszcze do tematu celownika, bo nie omówiłem go, powiedziałem tylko, jaki to jest model. Jest to celownik myśliwski pięciopinowy z poziomiczką u dołu. I on ma tą zaletę, że Po pierwsze, ma bardzo duży światłowód tutaj w środku do pinów. O, proszę, nie wiem, czy będzie to widać, te piny. Widzicie, jak świecą? Pięknie. A po drugie, on ma bardzo mocną lampkę UV. Teraz pewnie za jasno, a nie, widać ładnie. I tutaj pierścień jest fluorescencyjny. On po prostu świeci w ciemności, super sprawa. Dobra, wracając do podstawki. Ja kupiłem używkę, dałem za nią, nie pamiętam ile, ale mało. 4 dychy chyba, czy coś. Przy czym bardzo trudno miałem ją znaleźć, ponieważ raz, że podstawki NAP Apache to jest wersja pierwsza, jeszcze wyszła wersja druga, która jest odchudzona, jest lżejsza po prostu. Ale te podstawki są po pierwsze niezniszczalne. No chyba trzeba młotkiem w to przyłożyć, a i tak nie jestem pewny, <laughs> czy by to coś dało, żeby to zepsuć. No tego się po prostu nie da zepsuć. To raz, że jest to no, niezniszczalne. A dwa, mój łuk jest łukiem leworęcznym. W sensie, jak większość ludzi strzela w ten sposób, że trzyma łuk w prawej ręce, naciąga go lewą pod... Jezu, odwrotnie. Trzyma łuk w lewej ręce, naciąga go prawą pod prawe oko. Tak ja mam odwrotnie. Ja naciągam łuk lewą ręką pod lewe oko i nie jest to to, że ja jestem leworęczny. Ja jestem praworęczny, a w zasadzie przez wyuczenie oburęczny. Ja po prostu mam lewe oko dominujące, na prawe na dłuższym dystansie nie widzę. I dlatego wybrałem łuk leworęczny pod lewe oko. No i o czym jeszcze nie mówiłem, a co w moim miśku jest. <clears throat> Loop, znaczy D-loop. Wiążę sam, gdy się zniszczy, nie wysyłam go gdzieś tam na serwis. Kisser, żeby łatwiej po prostu się składać. I ostatnia rzecz, stabilizator NAP Apache, tak samo jak podstawka. Największa zaleta tego stabilizatora to to, że można go skrócić po prostu. Bez jakichś większych problemów. Po prostu ten element można od niego odkręcić. Wtedy mamy krótszy 5-calowy stabilizator. W tym momencie mam 8 cali. Można też dokupić jeszcze przedłużkę i zrobić z niego 11 na przykład. Mi ósemeczka w zupełności wystarcza. Najlepiej mi się właśnie na ósemeczce strzela. Świetnie stabilizuje, w sensie świetnie tłumi drgania łuku. No i to by było na tyle, jak chodzi o mój sprzęt. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania co do łuków takich, siakich czy owakich, To piszcie w komentarzach. Jeżeli będę znał odpowiedź na pytanie, to odpowiem. Jeżeli nie, to popytam po znajomych, którzy albo poszukam po internetach i wtedy odpowiem. I to by było na tyle na dzisiaj. Ja się z Wami żegnam. Narka, heja!